Witajcie po raz kolejny w Half-Minute Hero, czyli czterookim y, marynarzu z, ze złotą tarczą i żelazną włócznią. Jak pamiętacie, ostatnio skończyłem, załatwiłem sobie już całą wyspę. Ładnie. A teraz muszę ruszyć w normalną przygodę, czyli tutaj. Quest to coś tam ten. Zobaczę, bo teraz muszę na pewno... O, no właśnie. Wszystkie moje przedmioty, które zdobyłem sobie we w tym... W tej dodatkowym <clears throat> miejscu. O Boże, karetka jeździsz sobie teraz. Fajnie. Nie ma tak jak w odpowiednim momencie. Yy, dobra, waga ten, tarczy złotej nie mogę założyć, włóczni nie mogę założyć, to żelazna ta, młot, nie, wezmę sobie kamienną włócznię. Matko jedyna, co jest dzisiaj? Najpierw karetka, teraz kurde, nie wiem, straż czy coś? Nieźle, kurde. Ali, przejedźcie już. Dobra. Nie, to tam nie zwracać na to uwagi. Dobra, jedziemy. Misja numer siedem. Zatytułowana Góra Odwagi, czy jakoś tak. Aha, fajnie. Tej, czy to nie jest... Czy to nie jest jedna z tych wysp, tych głów na Wyspie Wielkanocnej? Tylko ma rogi. Rumble. Glad. Cieszę się, że tutaj są kamienie. Mogę rzucić... Nie. Kamień. Mogę rzucić czar zniszczenia w spokoju. Zniszczę niepotrzebne życia. Rumblly. Dobra. Eee, kolejny ten przeciwnik. Jest pewien problem. Zobacz sobie na to. Wielki kamień blokuje drogę. Nie możemy przejść. Tak czy owak, powodzenia. <laughs> Dzięki. Dzięki. Bardzo mi pomogłaś. Co tu jest? Złota zbroja za trzy. Yeah. <laughs> I cry every time. No, czyli po raz kolejny będę spędzał milion czasu na zdobywaniu tych. Yy. Dobra. Będę musiał znowu zebrać mnóstwo kasy, żeby zdobyć sobie nowy przedmiot. O, tato mi przynajmniej te. Co tu jest? No dziadku, powiedz mi. Góry są...
Trzymają ogień, nie mogą dostać się. Czy chcesz uratować świat? Na zachód jest droga. Ten. Żeby zdobyć medalion Waloda. Kiedy zdobędziesz ten, ten, będziesz mógł dostać się do tego. Doprowadzę cię tam i usunę wielką drogę, wielki kamień z drogi. Tutaj to jest dziwny kamień. O Jezus! Nie zauważyłem. Bym zaiwanił akcję znowu. Jak to u mnie normalne jest. Dobra. Do zobaczenia. No i usunął mi ten kamień z drogi. Salamandry, dobrze wiedzieć. Oj. Eee, przekroczyłeś lawę, okej. Jest, zdobyłem medalion. Znaczy medal. Tajemniczy głos. Czy jesteś tym, który wziął e, e, bez pozwolenia? Zostaw go tutaj i odejdź. Nie będzie cię czekała żadna kara. Zostawić medalion i uciekać? Nope! Poznaj moją prawdziwą moc. Orzesz ty w duszę! Ognisty demon! Eee... Co? <laughs> Jeden strzał i koniec? Eee... Jesteś prawdziwym bohaterem. On jest idealny dla ciebie. Teraz odejdź. Dzięki. <laughs> Wziąłem sobie coś, potem musiałem walczyć ze z tym, z demonem. Kurde, teraz będzie ciężko zdobyć te pieniądze. Te, ten, no dziadek da, ten, dobra robota, teraz może się dostać do północnej gwiazdy, skały, ten. Dobra, co tu jest? Boom. Nice. Droga do zamku jest odblokowana. Teraz będę musiał sobie pozbierać te trzy tysiące, które pewnie nie zbiorę, bo przeciwnicy mi dają tylko po pięćdziesiąt osiem. Świetnie.
Eee, pewnie salamandry dawały więcej, nie? No dawały level. dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem. osiemdziesiąt. O matko, będzie trochę tego. No dawać, dawać kasę, dawać kasę. Nie zbiorę nawet czasami dwóch tysięcy. Na szczęście przeciwnicy nie są na tyle silni, żeby mi cokolwiek zrobić. Nawet z jednym punktem życia mógłbym ich ten. God damn it. Aha, teraz nie mogę biegać szybciej. Fajnie, bo nie mam tego. Nie mam życia. God damn it. Teraz będę się poruszał jak słoń w masie. Ożeż ty... Kurde, nie spostrzegam, jasny gwint. Czemu ja tego nie robię? Czemu nie zauważam tego, że mi zostaje bardzo mało czasu? I czemu zawsze musi mi się zdarzyć tak, że jak tego nie zauważę, to od razu mi się znajdzie walka, nie? Taki mam... Nazwijmy to pech albo nie pech. Okej, właśnie zostałem pokonany. Dobra. Tutaj pszczoły nawet są. Modlu, modlu. A, tak czy siak muszę się dostać do tego, nie? Żeby... Pererery. Tak, wiem. Otwieraj. Teraz odejdź, tralalala. Ty mi dawaj to. Z tobą już ten.
God damn it. Wejdź przez ten środek. Dobra. Boże, co ja zrobiłem? Szlag, dałem mi kurde niepotrzebnie kasę. Zamiast pójść tutaj do tego i wyleczyć się, to polazłem do niej i wydałem kasę i teraz będzie miała większe wymagania co do ten, co do cofnięcia czasu. Ile? czterysta, kurde. A tak to bym jeszcze miał trochę czasu, żeby ten. Jasny gwint. Nie, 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 muszę jednak tutaj. Ale w sumie też mógłbym wykorzystać tą... O właśnie. Ten liść. Bo tak czy siak rzadko je używam, ale... Teraz to ma wyższy cel. sześćset. Chciwa z... I chciwość nie ma granic. Takie zdolności to są w cenie, naprawdę. Ona jedyne co robi, to tylko sobie stoi tam we w tym. Tak dalej pójdzie, to nie dam rady nawet wyjść z dwóch tysięcy. A potrzebuję trzy. Bestie podają tylko po najwyżej dziewięćdziesiąt osiem. Ech. osiemset. Nie ma opcji. Dobra. Będę musiał sobie to załatwić poza tym nagraniem. Jednak.
Bo nie dam rady załatwić sobie ten, musiałbym od razu zbierać kasę tutaj we w tym. Załatwiać przeciwników poprzez bieganie tym dashem. No bo już teraz ten, no dobra. Hono bosie, idę ci dać po papie. O. Dobra. No what? Pokonałeś mnie i brach, koniec. Matko, co tu się dzieje teraz? Kurde. Poczekaj, ty. Masz potencjał, proszę. O, brązowa włócznia. Miałem już żelazną, teraz mam brązową. To na końcu pewnie będzie żelazny ten, nie? Najpierw drzewo, teraz kamień. Wszystko może się stać się czarnym lordem i nauczyć się czaru zniszczenia. Eee, nie wiadomo, jaki zły lord czeka nas następnym razem. Jedziemy dalej. Dobra. To pff, wiem, że trochę było już zanudzania, bo faktycznie te trzy tysiące to to jest ciężko ten. Zostało mi zostało dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt, dwa tysiące sześćset szesnaście złota. Gdybym wtedy nieraz nie oddał jej przez przypadek kasy, to czasami może bym dał radę nawet, kurde, kupić sobie tą tar-, tą zbroję, no ale nie. Dobra. To ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. Postaram sobie załatwić tą zbroję później, albo teraz nawet jak ten, pomiędzy materiałami. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!